Wiecie co, bo się skończyło nagrywanie. Dzięki. I musiałem zacząć od nowa. O nie, jeszcze jeden to tu jest. Jaka dycha? Dycha na giertycha. Cztery. Instynkt. John Wick. Wow! Nie robię screena, wy to sami widzicie. Chociaż, dobra. Zrobię screena Bandicam. Chwilę, bo muszę się upewnić, czy się nagrywa. Nagrywa się. C. C-Loft. To, to jest skrót od Lary Croft. Można jeszcze zrobić właśnie strzelnicę z silverballerami. To jest śmieszne, ale silverballerami to jest w cholerę łatwe właśnie. I wychodzimy w stylu. Moja ulubiona misja. <clears throat> Właśnie widzicie, ile mi się pamięci zostało na dysku, więc będzie to trzeba, trzeba później wyczyścić. Kurwa. Ta misja jest ciekawa w cholerę. O, w mordę.
Mamy go. Stasiek miał rację, jest tu, w południowej Dakocie.
W dupie. W dupie, trawi, w dupie. Dupie, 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 dupie. Dawaj radio. Bo potrzebuję to przespeedrunować. Ja tu jestem na timerze, kobieto. Ja tu jestem na timerze, kobieto. <clears throat> Tutaj muszę ostrożnie, zanim mnie wykryje. Dobra, nie wykrył mnie. I teraz się przekraść muszę na teren prywatny, teraz na obszar zagrożenia. <clears throat> Zapiszę. A nie, bo mnie wykryje, kurde. A go nie chwycę. Ja go nie chwyta. Jo cię chwyta. Jo cię chwyta! Jo cię chwyta! Dobra, nie chowam jego trupa, bo to jest tylko ogłuszenie. Właśnie nie wiem, dlaczego tak działa właśnie Hitman. Teraz. Wow!
No i nie zdążyłam. Właśnie się moje dwa cele rozszedły. A tak to śmieszne jest taka rzecz, że właśnie to tak działa, jak, jak używasz instynktu i masz pistolet. Kij baseballowy, broń widoczna. Właśnie nie wiem, dlaczego kij baseballowy to jest broń w uniwersum Hitmana, ale e, o tym mówiłem w pierwszym odcinku. <laughs> Właśnie o tym mówiłem w pierwszym odcinku. Nie, rzućmy kijem w dupę. Rzućmy komuś kijem w dupę. Mój cel ma mnie w dupę. <laughs> Bim, bim. Bim, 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 bim. Gościu, klikałem S K. S K! Charakterystyczne zabójstwo. I chyba to charakterystyczne zabójstwo się nie uda, bo ja teraz muszę... Ładunki wybuchowe doskonale nadają się do likwidacji kilku celów naraz i odwraca- do odwracania uwagi. Bardzo przydatne, dziękuję ci, gro. Weźmy i snajperkę mi wybierz od razu. Ty, idealnie zdążyłem, zanim tu przyszedł. Jeb w łeb? Spokojnie, ta babka teraz nawet chyba zapaki- zapanikuje. Panikuje? Nie panikuje. Szokujące jest to, że nie zapanikowała właśnie. O Jezu, tamten gościu jest praktycznie po drugiej stronie mapy. To ja, ja na was kochani poczekam, siema. <clears throat> Widzowie, już jestem z powrotem, właśnie idzie zapauzowany timer na dwadzieścia, na, Boże, na dwadzieścia cztery, czterdzieści cztery. Jest tam. To jest mój ostatni cel. Cel już. I spróbuję go trafić w łeb już. Nie! Gavin. Głupia pinda. Ja sobie mogę tak na luzie biegać? What the fuck? <laughs> A, to by było takie, o, cześć, to na was poczekam. A mogłem użyć snajperki. Teraz nie będę tego powtarzał, bo checkpointa mam tam, gdzie wziąłem snajperkę. Okej, kochani, wracam do was. Zmieniłem kostium, bo i tak bym tego chyba nie zrobił nawet na tylko garniaku, więc dobrze, że w sumie ten kostium zmieniłam. I teraz po prostu sobie... Uuu, było blisko, zapomniałam, że tutaj każdy policjant jest enforcerem prawie w uniwersum tej gry. I know I shoot you down, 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 down. Spokojnie, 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 spokojnie. Nikim nie przejmuj się mną. Już nie potrzebujesz, bo się przetransportowałem. Kolejny loading screen, którego nie miałem, jak grałem na moim dysku twardym. E, tutaj praktycznie tylko potrzebuję klucz francuski. Odłączyć druta. To jest tylko jeden hop, na trudnym jest tu dwóch. Okej, i teraz pociągnij za dźwignię, to wypuści wodę. Nie, to wypuści elektryczność i teraz już tego gościa. Tego tu, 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 tu. Nie, co, co ty czterdzieści siedem robisz? Co ty zamierzałeś zrobić? Właśnie jeden teraz z moich celów, który jest y, o tu, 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 za ścianą. Teraz jest Mason McCready. <clears throat> McGreedy. Mason Greedy. Mason jest greedy. Co? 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 Tak? Mason jest greedy? Wiecie co, zacznę od początku, czekajcie.